W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w Mosulu pojawił się rotmistrz Józef Czapski. Poszukiwał współpracowników do tworzonego Wydziału Informacji i Oświaty Armii Polskiej na Wschodzie. Czapski odbył z Giedroyciem kilka rozmów i od pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Jerzy Giedroyć rozpoczął pracę w propagandzie. Czuł się tu o wiele lepiej, na swoim miejscu, niż jako strzelec w Brygadzie Karpackiej. Józef Czapski dał mu zajęcie, które uczyniło go kimś w rodzaju sekretarza. Objeżdżali polskie placówki od Kairu poprzez Kisil Ribat na pustyni irackiej, po Bagdad, Jerozolimę, Damaszek, Bejrut. Jako kierownik redakcji czasopism i wydawnictw wojskowych Giedroyć odpowiadać miał nie tylko za Orła Białego, ale też za powstające pismo codzienne Dziennik Żołnierza Armii Polskiej na Wschodzie, czy Paradę, z którą był związany Juliusz Mieroszewski. Wiele lat po wojnie będą ze sobą współpracowali. Wynajduje literatów, organizuje im spotkania, zamawia artykuły, płaci honoraria. Dla niego piszą Władysław Broniewski, Melchior Wańkowicz. Nie robi tego sam. Pomaga mu w tym wiele osób, wśród nich Zofia Hertz, aresztowana wraz z mężem przez N K W D we Lwowie, zesłana do Republiki Maryjskiej, do Wyrębu Lasu. Trafiła do oddziału kultury i prasy Armii Polskiej na Wschodzie. Jej mąż Zygmunt trafił do pułku artylerii przeciwlotniczej ciężkiej. Współtworzył kulturę aż do śmierci w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku.
Pod koniec grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku byliśmy wtedy na pustyni w Qizil-Ribat. Józio Czapski poinformował mnie, że niedługo dojdzie do naszego biura nowy kierownik działu czasopism i wydawnictw wojskowych. Na początku marca koleżanki od razu zawiadomiły mnie, że ten nowy już pracuje, że jest bardzo przystojny, ale straszny ponurak. Natychmiast więc udałam się do biura Czapskiego, mieściło się ono w namiocie.
Przyszedłem do namiotu Czapskiego, żeby zacząć urzędować. A tu jakaś ochotniczka włazi mi dość bezczelnie i pyta o Czapskiego. Mówię, nie ma go.
Siedział tam Giedroyć i rzeczywiście robił wrażenie dość ponurego. Nie przejęłam się tym i mówię, że chciałabym widzieć majora Czapskiego, gdyż właśnie wróciłam z Kairu.
Przecież pani widzi, że go tu nie ma.
Nie udało mu się mnie pozbyć, gdyż postanowiłam tam na Czapskiego poczekać.
Byłem wściekły.
Musiał mnie Jerzy nieźle w duchu przeklinać. Zaczęłam go wypytywać, jak długo tu jest, czy mu się podoba. <laughs> Odpowiadał monosylabami.
Pierwsze transporty drugiego korpusu do Włoch ruszyły już w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Giedroyć w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na pokładzie statku Stratnauer wypłynął do Taranto.
Drugi korpus ruszył do boju. Po trzech miesiącach walk nad rzeką Sangrą został skierowany do przełamania niemieckiej linii Gustawa. Wyznaczono ich na najtrudniejszy odcinek natarcia na Monte Cassino, góry, która broniła drogi na Rzym. Zadanie zostało wykonane, ale okupione ogromnymi stratami.
Kiedy działania wojenne wróciły do Europy, a Jerzy Giedroyć trafił do Włoch, jego pozycja drastycznie się pogorszyła, bo Czapski wyjechał do Francji, generał Anders był na froncie, w związku z czym nie było z nim takiego bezpośredniego kontaktu. No i przede wszystkim Jerzy Giedroyć miał nowego zwierzchnika, był to pułkownik Wincenty Bąkiewicz, który uważał, że propaganda ma być skuteczna. Ona nie ma być wysublimowana, ona nie ma być wysokich lotów, ona ma być sprawnym narzędziem działania. Ponadto Jerzy Giedroyć był też źle postrzegany przez Anglików, co się wiązało z tym, że nadzorowane przez niego pisma były bardzo antysowieckie, no a to, to nie podobało się koalicjantowi.
Jerzy czasem robił takie rzeczy, których w zasadzie nie powinien był robić. Mianowicie wyszedł numer Orła Białego, w którym było porównanie Monte Cassino z Tobrukiem. Na korzyść Tobruka, gdzie był Jerzy. Anders się wściekł, skazał go na dwutygodniowy areszt domowy, to znaczy nie wolno mu było wychodzić. No i naturalnie go wyrzucili z tego, on był wtedy dyrektorem czasopism i wydawnictw. Wyrzucili go. No, a potem i wysłali na południe. Tak.
Giedroyć miał zawsze pełno niekonwencjonalnych pomysłów. Po wybuchu Powstania Warszawskiego namawiał naczelnego wodza, Kazimierza Sosnkowskiego, który wizytował drugi korpus we Włoszech, aby skoczył na spadochronie do Polski i z Warszawy pokierował powstaniem. Był gotów skakać razem z nim.
I w momencie, kiedy wybuchło Powstanie Warszawskie i Giedroyć zgłosił się w Brindisi do Sosnkowskiego i powiedział, że jest gotów skakać do Polski na spadochronie, ponieważ uważa, że obok trupów powstańców warszawskich powinny znaleźć się trupy polskich żołnierzy na zachodzie z naszywką Poland na pagonach.
Sosnkowski nie był skłonny do takiego kroku.
Giedroyć zaangażował się w akcję konspiracyjnego druku i rozpowszechnianie słynnego rozkazu numer dziewiętnaście z dnia pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, w którym to generał Sosnkowski jako naczelny wódz zarzucił sojusznikom niedotrzymanie umów i pozostawienie Polski samej sobie, a następnie skazanie Warszawy na zagładę. Kosztowało to generała Sosnkowskiego utratę stanowiska naczelnego wodza.
To wszystko skończyło się dymisją Giedroycia. W połowie września został wysłany do ośrodka wojsk pancernych w Gallipoli, gdzie został oficerem oświatowym i ze wstrętem opisywał w listach do Zofii Hertz, zmuszony został do opracowywania gazetek ściennych.
W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku udało mu się otrzymać urlop i poleciał do Palestyny, do Haify, by spotkać się ze swoją żoną Tatianą. Spotkanie nie miało dobrych konsekwencji. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku odbył się rozwód państwa Giedroyciów. Z końcem lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku generał Władysław Anders został naczelnym wodzem. W marcu Giedroyć wraz z Józefem Czapskim udali się do Londynu. W ciągu pierwszych kilku tygodni Giedroyć spotkał się ze wszystkimi swoimi przyjaciółmi. Nawiązywał też kontakty z ludźmi, którzy wydawali mu się potrzebni do realizacji jego planów. Katastrofą, którą przewidywał, było wycofanie przez aliantów uznania rządowi w Londynie. Nastąpiło to w początkach lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Oficjalnie był łącznikiem między ministrem Adamem Pragierem a naczelnym wodzem Władysławem Andersem. Był też kierownikiem Wydziału Europejskiego w Wydziale Kontynentalnym Ministerstwa Informacji. Pragier już drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wysłał Jerzego w objazd polskich placówek rozsianych od Palestyny po Anglię. Alianci, nie uznając rządu, nie uznawali też jego agend. Na gwałt tworzono więc spółki i przedsiębiorstwa prywatne, które przejmowały majątek i działalność placówek rządowych. Giedroyć jako oficjalny reprezentant drugiego korpusu troszczył się także o ludzi. Kto jest na jakim terenie, jakie ma perspektywy, jak mu można pomóc. Coraz pilniejsza stawała się konieczność zbudowania nowych narzędzi oddziaływania politycznego i propagandowego. Giedroyć podczas swych podróży poza załatwianiem spraw urzędowych szukał politycznego wsparcia dla idei stworzenia dwóch instytutów wydawniczych w Rzymie i w Paryżu. Odpowiednie projekty przedstawił ministrowi informacji Adamowi Pragierowi, który je poparł i przedstawił generałowi Andersowi. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku generał Władysław Anders wyznaczył Jerzego Giedroycia, Władysława Wąchałę i Tadeusza Siutę do organizacji Instytutu Wydawniczego w Rzymie.
Przed siedmiu laty był redaktorem pisma, które z numeru na numer liczyło się coraz bardziej w politycznym i kulturalnym świecie Warszawy. Miał dostęp do wielu wpływowych w państwie osób i śmiałe plany, które miały szansę powodzenia. Miał grono oddanych przyjaciół. Teraz zaś był żołnierzem armii, która lada chwila miała przestać istnieć. Był państwowcem bez państwa. Najbliżsi przyjaciele Adolf Bocheński i Roger Raczyński już nie żyli. W początkach czterdziestego szóstego roku dowiedział się o śmierci rodziców, którzy zginęli w Powstaniu Warszawskim. Rozwiódł się z Tatianą, był samotny. W liście z lutego czterdziestego szóstego roku do Zofii Hertz pisał:
Bardzo źle się czuję i smutnie. Przekonałem się definitywnie w Bolonii, że nie jestem zdolny do swojego szczęścia osobistego, że jestem stary i że jestem śmieszny.
Jerzy Giedroyć właśnie kończył czterdzieści lat.